Cześć, witajcie moi kochani, z tej strony Koper i dzisiaj gramy sobie w Battlefield Bad Company 2.
Urządzenia kontrolne satelity były w Andach. Maguire powiedział, że możecie ich użyć.
To jest już piąta misja.
Teoretycznie.
Dobra, słuchajcie, chłopaki, ostrzelajcie tamte cele!
Lecimy z naszym super ziomkiem.
W porządku, Malu! Hagar! Łapcie tę działkę i strzelać! Nie pomożesz nam, Flynn?
No ja, stary, ja jestem pacyfistą!
Ja też będę strzelał?
Co? Pacyfistą? Jak możesz być pieprzonym pacyfistą?
Mogę! Walka źle wpływa na moją karmę, stary, dlatego tylko latam.
Hax! Daj spokój! A chuj ci w oko! Nie musisz latać, kosmiczny pojebie! Wystrzelę cię prosto do pieprzonego magicznego królestwa!
Też cię kocham!
Ty skretyniały, zjebany liberale, ty pierdolona...
Na końcu było cioto. Wow! W tej
Uciekają! No i mają rację!
Walcie do tych celów!
Walcie do tych gości z granatnikami, a wszystko będzie tacy!
Wow, ale fajnie.
Dawaj gazu, Flynn!
Ale fajnie.
Jazda, jazda! Do budynku! Do budynku!
Dobra. Jakie bronie?
Przez plac!
Standardówka.
Chodź! Jazda!
Wow. Już my nie byliśmy przed chwilą w budynku, stałem na dachu. Ale to szczegół. Ja muszę to zrobić. Sorry chłopaki, ale ja muszę to... Muszę to powysadzać. Jak ja nie zrobię boom, to ja nie dam rady grać. Muszę zrobić boom. Dobra, wiecie co? Ja sobie zmienię to. Na tą broń i sobie wezmę na dwójce, będę grał. Nie.
To chyba jedyna droga do stacji.
No, tak szybciej. Marlo. Nie wiem, czy ja jestem Marlo, czy ktoś... Czy z tamtych któryś to był Marlo, ale ogólnie no to już jest piąty odcinek. Więc jakoś tak... A! Łatwo powiedzieć, chyba dostał. No co jest? To już CKM-u nie ma chyba. Sorry, ziom. Dobra, nieważne. Co my robimy? Rzucę granata.
Nadlatuje RPG!
Ty, ja też. Dobra.
To chyba tutaj. Ostrożnie, uszkodzi coś poza Ruskami, a z satelitą możemy się pożegnać.
Mhm, wlazłem.
Wpadł. Okej. Zrobiliśmy to szybciej niż nie musieliśmy wszystkich wybijać.
Gotowe.
Jesteśmy teraz w jakimś centrum dowodzenia.
Lada chwila powinniśmy go zobaczyć. Na szczęście ten złom jest zepsuty i łatwo do niego się włamać.
No, Boże pobłogosław Francuzów.
Okej. Teraz tylko musimy jakoś wydostać ze środka serwer danych.
Takie are you fucking kidding me? <laughs> O Boże, pazura, pazura.
Satelita opuścił orbitę geosynchroniczną i spada. Możemy nie zdążyć. Wezwiemy Flynna?
Piekielny jeździec tu Report. Mamy spadającego satelitę. Możesz nas odebrać?
Brawo, dwa, tu piekielny jeździec, niestety nie mogę. Mam tu silny wiatr od strony górskich szczytów. Nie mogę ryzykować. Przykro mi, brachu. Przylecę jak będę mógł. Piekielny jeździec bez odbioru.
No co jest, kurwa? Gdyby ten hippies miał jaja, już byśmy popijali margarity na miejscu przyziemienia tego satelity.
Dobra, mam koordynaty przewidywanego punktu przyziemienia. W drogę!
Dobra, biegniemy. Już nie mam snajperki, to jest najgorsze. A tu bym chętnie sobie postrzelał.
W porządku, jest. Wylądował około kilometra stąd.
Jesteś pewien?
Haggard, sprowadziłem ten złom z orbity, trafiając praktycznie w punkt, więc trochę szacunku.
Troszeczkę.
Sierżancie, potrzebujemy pojazdu.
Wiem, tam jest jeden.
<laughs> Tylko jeden. A ja go rozwalę, nie żartuję.
W wiosce znajdziemy pojazd, to go pożyczymy. Dobra, to będzie bolało.
Wiem. Masz, otworzę ci drzwi, to ci powinno wystarczyć.
Dziękuję. Proszę chłopaki, lecimy dalej. Ale zes. Oj, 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 granat, idę na dach. Idę tutaj. Cholera, chodź tu CKM-ie. Super, nie mam takiego obrotu, jakbym chciał. Biorę snajperkę.
Powinniśmy trzymać się z dala od głównej ulicy i dostać się na dachy!
Kurwa, myślałem, że trafię na drugi dach.
Niech ktoś się złapie za ten pieprzony karabin!
Okej! To ja lubię. Wow, double kill. Cisza przed burzą. No słaniam wam dupcią. A to tego nie można wybuchnąć. Cykam. Cisza. Spokój. Dobra, lecimy. Ja tu jako nie jeden, jakoś, jako jedyny chyba skaczę po tych dachach. Jak popierdzielony. Biegnę już. Przegrzał się karabin, zajebiście. 3. Dobra. Kurw! Help me! Help! Gówno, trzeba od początku napieprzać. Dobra, damy radę. Może i to lepiej. What? Jaki problem? Widzisz jakiś problem? Bo ja nie widzę żadnego problemu. Bo ja widzę tylko taki problem, że ja mogę ich wszystkich z granatnika pościągać. Ta?
O kur... Pum, pum, pum. Ja go nie widzę. Chyba. Uwierzcie, że ja nie ogarniam. Dach, okej, szybko. Rzucę grunt. Tu się... Skąd to, ej?
A, bierzemy tamtego jeepa! Sweetwater, ile do przyziemnienia satelity?
Przewidywany czas przyziemienia mniej więcej 4 minuty, ale pewności mieć nie można.
Nie!
Ruszajmy!
Jak ja nie lubię prowadzić. Boże. Tu się do dupy prowadzi. O shit.
Panowie, uwaga na 12! Zbliżają się wrogie pojazdy!
To tyle elementów zaskoczenia. Teraz wiedzą, dokąd zmierzamy.
Niby skąd u diabła? Tyś ty skakowałeś tego pieprzonego satelitę.
Skąd wiedzą? Popatrz w górę!
Nie widać za bardzo drogi, więc ciężko jest mi jechać i nie jestem kierowcą <laughs> jakimś rajdowym.
Uważaj, Preston! Na dół daleka droga!
Preston, musimy się spieszyć!
Chwileczkę! Mamy jakieś opóźnienie! Zwolnij!
Nie możemy zwalniać!
Wow.
Nie możemy zwalniać!
Pięć strzał!
Motherfucker.
Kolejni wrogowie!
Tak. Dobra, ci śpią już.
Ło! Ale fajnie. Widzę ich, ale to ciężko jest mi jechać. O ja pierdzielę, ale to się fatalnie...
Jazda!
Łatwo wam powiedzieć. Jak tu tak cholernie ciężko mi jest jeździć. Ja tu nic... O właśnie, ja to jeszcze, że nic nie wiem.
Miejscu katastrofy! Tempo!
O kurwa, tak, zaraz będziemy mieli katastrofę, my tak dojedziemy do tej katastrofy. Tylko ogólnie gra jest naprawdę bardzo fajna. Dobra, śpi. Spokojnie. Raczej dojedziemy. Podkreślając te raczej.
Kurde, ale będzie huk, kiedy to pierdyknie o ziemię! Nadlatuje. Ja pierniczę, a Bajer nie wspominał, że to po lewej jest takie duże.
Dobra.
Słodki jest.
Ale bum. Zasłońmy oczy.
To najpiękniejsza rzecz, jaką widziałem w całym swoim życiu.
Zbierajmy się po tego cholernego satelitę.
Spadająca gwiazda. Tak jest. To jest dla mnie spadająca gwiazda, żaden satelita. Okej, to by było na tyle. Żegna się z wami Koper. Komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia w następnym odcinku z Battlefield Bad Company. Misja śnieżna. Ślepota. Cześć.